Rudy anioł Pederica kocha dziewczynę, dziewczynę, dziewczynę. Dzień jak co dzień, zakochałam się w dziewczynie. Włosy jasno brąd, oczy niebieskie w odcieniu granatowym jak noc. Niestety jej mamusia powiedziała: Pederico, przestań uwodzić moją córkę, bo na starość będziesz sama, niekochana. To piosenka o blondynkach. Piękna blondyno, kochaj mnie. Twoje oczy niebieskie uwodzą mnie. Kochanie, chodź przytulę cię. W niebie ty i ja. Ciemną nocą pośród gwiazd. Piękna blondynko, kochaj mnie. Twoje oczy niebieskie uwodzą mnie. Kochanie, chodź przytulę cię. W niebie ty i ja. Ciemną nocą pośród gwiazd. Rudy anioł Pederica kocha dziewczynę, dziewczynę, dziewczynę. Dzień jak co dzień, zakochałam się w dziewczynie. Szatynka zielone oczy, Joanna miała na imię. Niestety jej mamusia powiedziała: Pederico, przestań wodzić moją córkę, bo na starość będziesz sama, niekochana. To piosenka o szatynkach. Piękna szatynko, kochaj mnie. Twoje oczy zielone uwodzą mnie. Kochanie, chodź przytulę cię. W niebie ty i ja. Ciemną nocą pośród gwiazd. Piękna szatynko, kochaj mnie. Twoje oczy zielone uwodzą mnie. Kochanie, chodź przytulę cię. W niebie ty i ja. Ciemną nocą pośród gwiazd. Rudy anioł Pederica kocha dziewczynę, dziewczynę, dziewczynę. Dzień jak co dzień, zakochałem się w dziewczynie. Ciemna skóra, czarne kręcone włosy. Niestety jej mamusia powiedziała: Pederico, przestań uwodzić moją córkę, bo na starość będziesz sama, niekochana. To piosenka o brunetkach. Piękna brunetko, kochaj mnie. Twoje oczy brązowe uwodzą mnie. Kochanie, chodź przytulę cię. W niebie ty i ja. Ciemną nocą pośród gwiazd. Piękna brunetko, kochaj mnie.
Twoje oczy brązowe uwodzą mnie. Kochanie, chodź, przytulę cię. W niebie ty i ja. Ciemną nocą pośród gwiazd. Rudy anioł Peterica kocha dziewczynę, dziewczynę, dziewczynę. Rudy anioł Peterica kocha dziewczynę, dziewczynę, dziewczynę. Rudy anioł Peterica kocha dziewczynę, dziewczynę, dziewczynę.